Cześć, witajcie w kolejnym złomowym odcinku. Co ja tu widzę? Bagażnik na rower? No tak. Kurde, aż nie chcę wierzyć. A gdzie zaczep? Na hak? Dobra, to sobie zaraz przejrzę. A, to może być zaczep. Jakaś piłka. Hanseatic. Cholera wie. I tu jakieś silniki. A to wszystko po kolei. I dobra, to się udało skompletować. W sumie jakby nie patrzeć, to jest uchwyt na trzy rowery, czy mocowanie na trzech rowery. Światło wiadomo, porozpieprzone, no ale nie można mieć wszystkiego. Uchwyt na tablicę jest. To światło też rozpieprzone, no ale trudno. Jest to chyba aluminiowe i prawdopodobnie ten zaczep tutaj jest od tego. Nie wiem tylko cholera czy kompletny, ale coś mi się wydaje, że to byśmy tak pożenili. Chyba. Dodatkowo kawałek trenażera, czy jak to się nazywa do roweru? Trac X. Zaraz to popatrzę, co to w ogóle jest ten Trac X. X. Hmm? Ale to jest... No to jest ciekawe znalezisko. Z wtyczką, ze wszystkim. Hmm. Nad tym się zastanowię, bo to może być fajna rzecz. Dobra, na szybko to zgooglowałem. Jest to cholernie droga rzecz. Około dwójki, myślę, że kosztuje. Nie wiem jak policzą, bo to aluminium, to też inna kwestia. Ale, ale zaryzykuję. Zaryzykuję. Wezmę, wygląda, że mniej więcej kompletne. Tam czegoś może tylko brakować, ale to jakiś pierdółek. To się coś wymyśli. Eee, No i jeszcze ten trenażer też niestety nie ma silnika, więc też zostaje tutaj. Ale to, kurczę, no zobaczymy za chwilę. Zresztą powiem wam na podsumowaniu, ile za to zapłaciłem. Pewnie nie mało, ale też może nie bardzo dużo. Zobaczymy. <laughs> Patrzcie, ktoś wyrzucił kuchenkę z, z formą do pieczenia ciasteczek, ale to już po świętach, więc zostawimy. Oprócz tego co, strasznie dużo złomu. Tam gdzie uchwyt na rowery udało się dorwać. Tam jeszcze kilka innych ciekawych fantów wpada. Ja tak jeszcze chodzę, patrzę, szukam, co tu może być jeszcze ciekawego. Zaraz was też wezmę w drugą stronę. Zobaczymy z drugiej strony. Może i wy coś ciekawego zobaczycie. Jest taki, taki, tak gdzieś sypie, że aż, aż kurde, nie wiadomo gdzie patrzeć. Serio. Ale ta forma, ta forma zrobiła mi jakoś dzień. <laughs> Nie wiem czemu. A to tutaj? Sorry. Ogrom blach. O, o. Co to ktoś tu tworzył?
To jest przekładnia, nie przekładnia? Co z tej skrzynki? A, to było tu jakaś wyciągarka była. Ale jak zmyślnie. Skrzynka, wiadomo, znana wszystkim. Tutaj jakiś ten. Tam jakaś rolka i tu linka. Akurat tej linki nie widać, ale... Hmm? Domorosły prze, prze, majster jakiś coś. Coś sobie stworzył. I co oprócz? Tu jakiś rower. A, możemy przejść razem. To nie zabije oczywiście. Aż dziwne, że ten złom nie jest posprzątany, bo zazwyczaj zazwyczaj jak jest tak dużo, to to sprzątają. Chyba że chłopaki mają znowu rozwalonego fuksa. No to byłoby wiadomo. Kurde, piękna wiosna tej zimy. Aż się od razu lepiej odcinki kręci. Dobra, tu nic, jeszcze tam od przodu. Bo widzę, że skończyli panowie działać, to od przodu tam jeszcze coś ponagrywamy. O, krajalnica. Kolejna. To jest jakiej firmy? R V, no, dobra. Ale wygląda na stosunkowo nieużywaną. Więc ja sobie rzucę gdzieś na bok, bo tam jak w tej mojej by był silniczek zepsuty, to może byśmy coś przeszczepili? Może? Może, może? Czemu nie? A co tutaj? Hmm, hmm, hmm. Oprócz tych rzeczy, które oczywiście zabrałem. Lampion. Ta średnio. Maszyna do szycia, ale taka już bliżej niż dalej. Lampki choinkowe, no tak już po świętach. Za rok się nowe kupi. Hmm. Tu chyba nic. Co w wanience? No, w wanience. Też nie wygląda, żeby było coś bardzo ciekawego. Cześć, witajcie na podsumowaniu. Z racji tego, że dzisiaj jest no dużo rzeczy, więc musimy, znaczy są duże rzeczy, więc musimy to podzielić partiami. Wszystko się zaczęło od tego amortyzatora. Ja tam wpadłem do Andrzeja, ja tam rzadko, bardzo, bardzo rzadko tam nagrywam. Jak tam wpadam, to i tak najczęściej na bajerę. Patrzę się, leży ten amortyzator S R Suntors X C M z działającą blokadą, z działającym napięciem wstępnym. Tak śmiesznie obcięty.
No, e, wyoglądałem. To już jest wersja pod tarczę, bo nie ma tutaj wersji pod V-breaki. E, golenie też są spoko, czy wiadomo, są brudne po prostu. O. E, kurczę, rzuciłem na wagę siedem złotych. Myślę, nie, no bez jaj, bierzmy. Bierzmy, bo, bo żal będzie nie, nie brać. Wsadzę go do... Zbuduję tam jakiś rower dla żony i będzie miała fajny, fajny amortyzator. Tak mi się wydaje, z blokadą. Kurczę, fajnie to będzie wszystko, elegancko. No, także to pierwsza rzecz. E, no, lećmy dalej. Dobra, kolejne rzeczy. W sumie powinno być jako ostatnie, ale... A, no ale, ale. Ta lampa indus-, industrialna, tak to się chyba powinno mówić. Wiecie, wyobrażam sobie na takim blat w kuchni, znaczy fajnie ją odnowić, właśnie po to ją wziąłem, żeby głównie ją odnowić. Taki blat w kuchni i dodatkowy roboczy i właśnie taka lampa, taka wisząca, tak ładnie. A fajnie by to wyglądało. Jeszcze nie wiem, nie mam pomysłu na jaki kolor, jak ją dokładnie odnowić, co i jak. Nie jest może bardzo zniszczona, też tutaj troszkę rant, ale też nie jest w jakimś takim mega dobrym stanie. Choć w tych pieniążkach, wiecie, żal było nie wziąć. Także tak to się prezentuje. Co tam jeszcze? Tak samo wziąłem tą skrzynkę. A właściwie czemu wziąłem tą skrzynkę? Uwaga. Pyk. Spółdzielnia Prac Metalowców. Ale mnie to tak chyba... Nie wiem, czy to będzie widać. Najbardziej mnie ten napis tutaj. E, no to mnie rozwaliło. osiemdziesiąty dziewiąty z tego co widzę. pięćdziesiąt złotych starych złotych. Także super. Nie ma kluczyka, ale jest otwarta. I zastanawialiśmy się, czy tutaj nie powinno być klapki. W sensie, żeby wiecie, nie napadało na listy do środka. No, powinna chyba być. No dobra, taka ten. A, jakoś takoś. Wziąłem dysk siedemset pięćdziesiąt giga. Sam jestem ciekaw, czy będzie działało. Kurde, jakby działało, to było fajne. To jest ten Western Digital, chyba ten lepszy, bo trzydzieści dwa megabajty cache'u ma. No nie wiem, no wiecie, w tych pieniążkach. Tak samo wziąłem, mm, to jest tester do lanu. Jak ktoś zarabia kable, to wie. Także to też jest w sumie prosta, prosta konstrukcja. Nic tam wielkiego. E, nic tam wielkiego. Bateria dziewięciowoltowa, tak. Nic tam wielkiego, wielkiej filozofii tam nie ma. A fajna, przydatna rzecz, jeszcze firma ta Landberg. Nie jest to takie, wiecie, nie jest to jakiś top topów, top topów, ale nie jest to taki chamski chinol. Ja to uważam, że to jest nawet jedna, w moim rankingu jedna z fajniejszych firm, w takich przynajmniej przyzwoitych pieniążkach. A, no, także to. No i jeszcze wziąłem, a tak mnie jakoś zauroczyły, trzy miski, takie duże, nie wiem ile tu będzie. Pi razy drzwi sześćdziesiąt, no, może być sześćdziesiąt? No, może być sześćdziesiąt. Także takie michy.
Czwarta była, ale była ubita, a te nie były ubite, albo nie były bardzo ubite. O. No i co? No i dobra, bierzmy się za... za tamto. Dobra, chyba wam to na ziemi pokażę. Dobra, tak wam to wszystko pokażę. Wiem, że tu jest troszkę ciemniej, no ale nie można mieć wszystkiego. Eee, powiedziałem być podnośnik. Uchwyt na trzy rowery firmy Yakima. Podobno to jakiś taki miarę, w miarę, to jakiś lider na rynku. Mm. I wiem, że widziałem od razu, że na necie, że są dokładki na czwarty rower, także rodzinka dwa plus dwa, super. E, od razu wam mówię, załatwiłem sobie już e, klosze. Znaczy jeden klosz nawet mam, drugi ma mi kolega załatwić. Jakieś tam też plastiki podostawałem, bo okazało się, że to przyszedł zestaw z plastikami, ale to w ogóle długa historia. Ale żeby was nie zanudzać, gdzie jest problem? Tutaj. Tutaj jest wprasowana taka nitonakrętka, tego nie będzie widać, może tą będzie lepiej widać. O. I tam coś jest z tymi nitonakrętkami nie tak, z całą serią. One się wyrabiają, czy jakieś takie bzdury. I dlatego to trafia po reklamacji na złom. Eee, no. Przynajmniej takie jest moje, takie jest moja, taka jest moja obserwacja? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. A tak to bagażniki są spoko, niepouszkadzane. Mam tam zaczep na hak, ale to nudna sprawa, nie będę wam pokazywał. <laughs> Z minusów, dla mnie z minusów. Jest tutaj, już złączę to trzynastopinowe. A czy, no wiecie o co chodzi. E, a muszę mieć, ja muszę mieć starą siódemeczkę. Czy ile tam było? siedem? Nie, tam było dziewięciopinowe chyba. Raz, dwa, cztery. Nie wiem ile, już nie pamiętam. Dobra, za was mniejsza o to, wiecie o co chodzi na pewno. E, no i teraz śmieszna sprawa, no. Kurde, te bagażniki są cholernie drogie. No zobaczyłem, rzuciłem gdzieś tam na Allegro, to wyleciało ponad trzy koła za taki bagażnik. Nówka oczywiście. Ale to jest dla mnie no trochę niepojęta kwota. Trochę, <laughs> bardzo niepojęta kwota. Mm. Cóż, no powiem wam tak, no na pewno światło, jedno już mam, kolega załatwi drugie, zaczep mam z tymi wszystkimi plastikami, także jest spoko. Jednej rzeczy, które by tu tak fakt, faktycznie brakowało, to, to jest taki, e, taki uchwyt, holder, e, żeby trzymać po prostu rowery za, za ramy. Albo to spróbuję, może jeszcze będą, to bym sobie wy, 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 załapał te trzy uchwyty, a jak nie, to widziałem po prostu, że na Allegro nawet są jakieś takie od włoskich bagażników, że po prostu uniwersalne, że łapie tu, łapie tu i, i, i byłoby super, no bo kurde, jest to fajna, fajna sprawa. No wiem, że kto pamięta, Że pewnie niektórzy pamiętają, że, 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 że ja mam już jeden bagażnik rowerowy, też z tego samego złomu. Ale no ten, tamten mam na dwa rowery, a ten bym miał na trzy plus jeszcze możliwość czwartego. No to jest dużo dla mnie. Przy rodzinie dwa plus dwa, no to to jest duża korzyść, wierzcie mi na słowo. A dużo lepiej mi się jeździło tak, niż jak miałem rower na dachu. Jeszcze tam jeden, jeszcze jeden rower tam kij, ale cztery rowery, no to jakoś tak wolałbym z tyłu za sobą. Więc prawdopodobnie to zostawię dla siebie, chociaż z drugiej strony za taką kasę no kusi mnie to sprzedać. No nie, jest to wszystko do przemyślenia. Po prostu sam nie wierzyłem, że, że takie co to się udało kupić za, wierzcie mi, grosze. Jedną, nie wiem, jeden procent wartości. Nie, po prostu. No tak, w sumie dwa procent wartości, około dwa procent wartości. Weźmy, że powyżej trójki kosztowały, no to dwa procent wartości, także jak za darmo. No, a najśmieszniejsze w tym wszystkim jest, że gdyby nie dzisiejsze słońce, to by mnie na złomie nie było. Siedziałbym i odnawiał swoje rzeczy, bo się za to właściwie wziąłem od rana. Ale tak zobaczyłem, jak ładnie świeci słońce, stwierdziłem, dobra, jedźmy. No i się udało. Także super, cieszę się bardzo. E, no dobra, nie nudzę już. Ile dzisiaj wydałem? A za te wszystkie pierdoły, nie wiem. siedem, siedem złotych, dwadzieścia złotych. A nie wiem, nawet jakieś, nie wiem, osiem dych wszystko. Do stówki, także kurde, jak za darmo. Jeszcze te paski, wszystko niepouszkadzane. Nie no, po prostu kosmos. Dobra, yy, naprawdę już nie przedłużam. Mam nadzieję, że wierzę, że, że też Wam się spodoba ten bagażnik, bo jest fajny. Cóż, dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.